Dotarliśmy do miejsca, w którym na każdym kroku spotyka się historię. Skąd ta historia, z których czasów i co możemy tutaj zobaczyć?
W tym miejscu widzimy historię prawie że najnowszą, czyli okres międzywojenny. Widzimy fortyfikacje wchodzące w skład Międzyrzeckiego rejonu umocnionego. Popularnie nazywamy to pancerwerkiem. Natomiast to, co widzimy tutaj na powierzchni, to jest tylko malusieńki fragment, tak? Cała fortyfikacja jest pod ziemią, to jest ponad trzydzieści kilometrów podziemnych korytarzy, kilka poziomów. Naprawdę warto do nas przyjechać i to zobaczyć.
I tam pod ziemię można wejść, ponieważ ja słyszę tam w tej chwili wycieczkę, tak? Czyli możemy y, posmakować tego, jak to tam pod ziemią wygląda i, i, i jak to się tam człowiek czuł kiedyś.
Y, tak, y, można, natomiast y, wszystko zależy od czasu, jaki spędzimy pod ziemią. Wycieczek, wariantów wycieczek jest naprawdę mnóstwo. Od półtora godziny, czyli takich naprawdę fajnych, króciutkich, żeby zapoznać się tylko z tematem, po ośmiogodzinne, które wymagają już odrobiny samozaparcia.